Dziecko, jeśli masz zamiar służyć Panu, przygotuj swoją duszę na doświadczenia. Zachowaj spokój serca i bądź cierpliwy, a nie trać równowagi w czasie utrapienia. Przylgnij do Niego i nie odstępuj, abyś był wywyższony w twoim dniu ostatnim. Przyjmij wszystko, co przyjdzie na ciebie, a w zmiennych losach poniżenia bądź wytrzymały. Bo w ogniu próbuje się złoto, a ludzi miłych Bogu w piecu poniżenia. Bądź mu wierny, a on zajmie się tobą. Prostuj swe drogi i jemu zaufaj. Którzy boicie się Pana, oczekujcie Jego zmiłowania. Nie zbaczajcie z drogi, abyście nie upadli. Którzy boicie się Pana, zawierzcie Mu, a nie przepadnie wasza zapłata. Którzy boicie się Pana, spodziewajcie się dobra, wiecznego wesela i zmiłowania. Popatrzcie na dawne pokolenia i zobaczcie, kto zaufał Panu, a został zawstydzony, albo kto trwał w bojaźni pańskiej, a został opuszczony, albo kto wzywał go, a on nim wzgardził. Dlatego, że Pan jest litościwy i miłosierny, odpuszcza grzechy i wybawia w czasie ucisku. Zwróćcie, moi kochani, uwagę, jak Syrach bardzo szczegółowo omawia to doświadczenie, które spadnie na tego, który chce służyć Panu. Każdy, który w Panu pokłada nadzieję, który Jemu ufa, musi się liczyć, że będzie wystawiony na doświadczenie. To doświadczenie, jak tutaj wynika bardzo wyraźnie z tego opisu, jest bardzo trudne, czyli rzeczywiście nie można udawać, że się służy Panu. Nie można czegoś sobie zachowywać, nie można pozostawiać jakiejś nieszczerej resztki w sobie, bo doświadczenie wszystko do końca wybada i wypali. I Pan Bóg oczyszcza człowieka przez doświadczenie, tak żeby jego intencje były już tylko pełnej ufności Bogu i miłości. Bierzmy to pod uwagę i traktujmy to na serio, abyśmy mogli przejść przez doświadczenie, które Bóg dla nas przygotował. W Apokalipsie Pan Jezus mówi, że jest tylko jeden wyjątek. Jeżeli ktoś całkowicie kocha, jeżeli jest całkowicie przeniknięty przez miłość i jest w tej miłości wierny Bogu, tylko ten zostaje zachowany od doświadczenia. Możemy więc domniemywać, że im więcej miłujemy, tym łatwiej jest przez doświadczenia przejść i szybciej możemy osiągnąć pełną jedność z Bogiem. Na czas wzrostu w miłości przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.